Dzień dobry, moi drodzy. Z tego, co widzę, to powinniśmy sobie nająć dodatkowego bohatera. I to będzie, moi drodzy, zwiadowca. Będzie mnie to, moi drodzy, kosztowało 500. Ale moim zdaniem zarówno do eksploracji, jak i do takich podstawowych tych się nada. Ty, czy jest tutaj coś, co mógłbyś odwiedzić? Nie. Tutaj wieża magów gargulce. Dobra. Spróbuj. A ty przejdź tu, bo tutaj mamy niewyeksplorowaną tą prowincję. Dobra, ty lecisz na tę wieżę magów, ty eksplorujesz. Dobra, magiczna strzała. Dobra, magiczna strzałka. Pięknie, 309. Ty. A, zadanie zostało odwołane. Twoje, jedno z twoich zadań. Dobra. Co tu jest? Zrujnowana wieża i Dark Dungeon magowie bitewni. Dobra, myślę, że możesz spróbować tych strażników starożytnych.
Ty eksploruj główną prowincję, a ty sprawdź tą kryjówkę strażników starożytnych. Co? Dobra, tu wybudujmy, moi drodzy, zakład rzemieślniczy. Ty eksploruj to. Dobra, ty lecisz tu, ty eksplorujesz tu. Dobra, ty leć tu. Bo zrobimy ten dar z nekromantami. Dobra, tu kula ognia.
Tu cyk, magiczna strzała. Dobra, przywołanie gargulca jako drugopoziomowy spell. Albo się tu ustawmy. Dobra, ty zajdź go od boku. Ty wyeliminuj tego i ty poczekaj na atak tego. Eksploracja i dyplomacja. Tobie bym wziął. Wieczny odpoczynek gulom, wieczny odpoczynek szkieletom. Dobra, co my tu mamy? Dark Dungeon, dwa razy Dark Dungeon, kryjówka starożytnych, strażnicy starożytnych. Dobra, spróbujmy, moi drodzy, przejąć tą prowincję.
Dobra. Opuszczona farma, bandyta, złodziej, łucznik. Dobra, jest tu coś ciekawego? Nie, no to idź na łabędzi staw. Dobra, ty idź tu. Ty przejdź tu, albo nie, ty eksploruj tu najpierw. O, skarbiec, mamy łuk centaura w skarbcu.
Dobra, ty przejdź tu. Szkielet, zombie, gul, czarownik. Tu kula ognia. Dobra, sztylet, bransoleta kowala. Dobra, ty eksploruj tą prowincję, ty przejdź tu. Dobra, jest tu coś? Starożytne ruiny, demony.
Dobra, najpierw eliminujmy. Dobra, przyznajmy medal. Pugina, uderzenie penetrujące. Eksploruj mi to. Dobra, ty idź do tej puszczy, ty idź tu.
Dobra, odwiedź. Może te duszki śmierdziuszki. O, zaczarowana kusza i antymagia. Co robi antymagia? Przy okazji wypadałoby sobie wrzucić przywołanie gargulca. Ty eksploruj, ty leć tu. Dobra. Teraz ty leć tu, ty. Dobra. Antymagia, przywołanie gargulca.
Teraz lecisz tu, ty lecisz tu, tu budujemy. To teraz lecisz na tych nekromantów, ty zaś eksplorujesz. O, tajemny klasztor, plan budynku. Dobra, zdaje się, że wykonałeś misję dla Bractwa Światłości. O, przepraszam, mam telefon. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie.